Witam wszystkich serdecznie przed trzecim konkursem turnieju czterech skoczni. Znajdujemy się w Innsbrucku, jest to najmniejsza skocznia spośród wszystkich skoczni w turnieju, H S sto dwadzieścia osiem. Przypomnę klasyfikację, kto prowadzi: Johann André Forfang przed Danielem Tschofenigiem oraz Ryoyum Kobayashi. Najlepszy z naszych to Maciej Kot, zaskakująco na piątym miejscu, potem Piotr Żyła, Kamil Stoch, jeszcze niżej Kacper Tomasiak i najniżej z naszych niestety dwa razy poza drugą serią Paweł Wąsek. Jeżeli chodzi o listę startową, to zaszły pewne zmiany. Niemiecka grupa krajowa poszła w odstawkę, no bo już nie skaczemy w Niemczech. Niemcy już wykorzystali swoje prawo do wystawienia grupy krajowej, ale teraz Austriacy wystawiają grupę krajową. Clemens Aigner, Clemens Leitner, Markus Müller i Julian Schmidt. Tak wygląda grupa krajowa Austriaków. I jeszcze przed tym jak zaczniemy, to przypominam o subskrypcji, bo wiem, że duża część z Was nie subskrybuje mojego kanału, więc fajnie jakbyście kliknęli ten przycisk na dole. No i również zachęcam do zaobserwowania mnie na Twitchu, bo tam się będą odbywać live'y. A jeżeli już to wszystko zrobiliście i spodoba Wam się ten film, to możecie zostawić pod nim łapkę w górę. A my przechodzimy do kwalifikacji do konkursu w Innsbrucku. Najmniejsza skocznia, tak jak już mówiłem, H S sto dwadzieścia osiem rozpoczyna ten ko-, te kwalifikacje. Grupa krajowa, oczywiście austriacka, wiatr, metr na sekundę pod narty. Clemens Leitner rozpoczął te kwalifikacje i skoczył zapłon konstrukcyjny. Clemens Leitner oczywiście obejmuje prowadzenie, no bo nikt inny nie skakał. Julian Schmidt, drugi zawodnik z grupy krajowej. Wiatr zapewne będzie wszy-, dla wszystkich podobny. Znowu mamy tak naprawdę wiatr pod narty. Znowu są odejmowane te punkty. Minus pięć dla Juliana Schmidta, ale on wychodzi na prowadzenie. Markus Müller, czy trafi na próg? Chyba trafił na próg. Dosyć pasywnie po wyjściu z progu i muszę przyznać, że oczekiwałem coś po Markusie, coś więcej, ponieważ jest to lider klasyfikacji Pucharu Kontynentalnego, a tutaj, no, muszę przyznać, że no nie wiem, czy to będzie tak prosty awans. Clemens Aigner kończy grupę krajową austriacką, nisko nad zeskokiem i jest to wynik zapłon konstrukcyjny skoczył, o, równo sto dwadzieścia metrów, ale jest na ostatnim miejscu. A teraz już będziemy mieć zawodników z innych nacji. Zaraz rozpoczyna tą grupę Karl Geiger, który skakał jak na razie tutaj słabo, ale teraz, proszę bardzo, czyżby Karl Geiger się odblokował? sto dwadzieścia pięć metrów, no i wyszedł na prowadzenie. Fatih Arda Ipcioglu teraz. Turek nie skacze, nie skacze zbyt kolorowo w tym turnieju, dużo odjętych punktów i zamyka klasyfikację na ten moment. Witali Kaliniczenko, wiatr zelżał, tylko pół metra na sekundę pod narty, bardzo słaby wiatr, uuu, Witali nie poradził sobie totalnie. Szóste miejsce, ale wyprzedza Turka. Danil Wasiliew. Zobaczmy na Kazacha, dwóch Kazachów mamy, Wasiliewa i Mizernycha. Danil Wasiliew, mało odjętych punktów za wiatr, jest to trzecia pozycja, być może będzie awans do konkursu. Liczba zawodników w tych kwalifikacjach się nie zmieniła, nadal mamy sześćdziesięciu pięciu, czwórka Austriaków wesz-, weszła za czwórkę Niemców, teraz mamy, będzie, mieliśmy Jewhena Marusiaka, sto osiemnaście metrów, siódme miejsce, Będzie ciężko. I Hyung-Chul Choi nadal brawurowo jeździ na Puchar Świata, natomiast radzi sobie <laughs> bardzo słabo, można by powiedzieć, sto cztery i pół metra zaledwie zamyka tym razem on klasyfikację. Muhammad Ali Bedir z jedenastym numerem startowym. Oj, problemy po wyjściu z progu i bardzo krótki skok niestety dla Turka, jest to dziesiąta pozycja. Yuri Keseli, tutaj może się wydawać, że już powinniśmy ujrzeć ciut lepszy skok w wykonaniu jakiegoś skoczka, oczywiście poza Austriakami. Piąte miejsce jak na razie Juriego. Nie jest powiedziane, że będzie miał awans, ale nie jest też powiedziane, że tego awansu nie będzie. Kaimar Wagul z Estonii. Dwóch Estończyków, również mamy Wagula i Aigro, a Wagul skacze ładnie, proszę bardzo! W kwalifikacjach w Gapa również sobie dobrze poradził, był w konkursie, teraz skacze na pierwsze miejsce. Ex aequo z Karlem Geigerem, a, to znaczy nie ex aequo, ale mają taką samą notę. Simon Ammann, czy powalczy tutaj o coś więcej niż ostatnio? Wysoko nad zeskokiem i całkiem przyzwoita próba, natomiast piąte miejsce, no zobaczymy. Kevin Bickner, Amerykanin, jak na razie w turnieju czterech skoczni bardzo słabo sobie radzi, ale teraz, ale teraz sobie poradził! Minus siedem aż punktów i niestety to spowodowało, że jest dopiero na siódmym miejscu. Andreas Wellinger teraz przed nami. Już w powietrzu Karl Geiger sobie całkiem nieźle poradził. Czy Niemcy wrócili do dobrej formy? Andreas Wellinger skacze nieźle. Muszę przyznać, że to był dobry skok. sto dwadzieścia trzy metry, jest na czwartej pozycji. Być może będzie awans. Awans już sobie zapewnił Kaimar Wagul z Estonii, także brawo dla Estończyka. A teraz Roman Koudelka, Simon Ammann, weteran już jeden skakał, ale kolejny już na naszych ekranach. Natomiast Roman sobie totalnie nie poradził, dwunasta pozycja, raczej bez szans. Sakutaro Kobayashi tym razem z osiemnastym numerem startowym. Już mamy coraz lepszych tutaj zawodników i jest za punkt konstrukcyjny, miejsce dziesiąte dopiero. O proszę! O proszę, dziesiąta pozycja dopiero, mimo tego, że skoczył sto dwadzieścia jeden metrów. Vilho Palosaari, nie oczekiwałbym tutaj skoku yy, za punkt konstrukcyjny, a jednak Vilho Palosaari skoczył nieźle, <laughs> ale również na dziesiątą pozycję. Nie sądziłem, że Finn tak skoczy, bo ostatnie próby miał, no, bym powiedział, przeciętne. Natomiast tutaj skoczył za ten punkt konstrukcyjny, tego się nie spodziewałem, a Isak Andreas Langmo również skacze za punkt konstrukcyjny i zajmuje czwartą pozycję i to mu daje już awans do konkursu. Geiger, Wellinger również w konkursie. Eetu Nousiainen tym razem na ekranach. Tutaj pisaliście w komentarzach, że ma za dużo E, a ja zapomniałem kolejny raz to zmienić, więc Etu ma trzy E w imieniu i no może zmienię na Bischofshofen. Teraz skoczył sto dwadzieścia trzy i pół metra i zajmuje siódmą pozycję, jest pierwszy na liście oczekujących. Mackenzie Boyd-Clowes, widziałem ostatnio, że wrócił na Twittera, także nowy, nowy rok, nowy on być może.
Teraz skacze nieźle w okolicach tej zielonej linii, ale no właśnie, ta zielona linia nie bierze pod uwagę tych punktów za wiatr i ląduje na miejscu dziesiątym, jest trzeci na liście oczekujących. Andrew Urlaub, Kevin Bickner już jest chyba w konkursie, z tego co tam pamiętam. Andrew skacze nieźle, o proszę, Andrew, trzecia pozycja. Louis Obersteiner z dwudziestym czwartym numerem startowym i skacze również, również przyzwoicie, cztery i dziewięć tylko odjętych za wiatr i jest szósta pozycja, jest w konkursie. Sandro Hauswirth, kolejny młody Szwajcar. Simon Ammann, starszy ich kolega, sobie nie poradził, a Sandro! Proszę bardzo, cóż za piękna próba. Jakie noty dostał, jakie noty! Skok prawie że marzenie. Czech wyłamał się, dziewiętnaście i pół dał, natomiast do noty ogólnej wliczyły się trzy dwudziestki. Trzy dwudziestki! Sandro Hauswirth zdecydowanie na miejscu pierwszym. Eric Belshaw teraz. Czy skoczy na miarę Sandro Hauswirtha? Nie, wy, nie wygląda, chociaż skoczył nieźle, ale dużo odjętych punktów za wiatr. Jest na czwartym miejscu, nieźle. Jason Colby od razu, dwóch Amerykanów mamy po sobie. Jason Colby, który w rzeczywistości skacze lepiej niż tutaj u nas, natomiast może teraz, może teraz coś się zmieni. Skoczył ładnie, bardzo ładnie i jest to miejsce drugie, brawo. Niko Kytosaho. Eetu Nousiainen już skakał, teraz jego kolega Niko skacze przyzwoicie, mało odjętych punktów za wiatr, jest to piąta pozycja. Ilja Mizernych, Daniil Wasiliew już się zakwalifikował do konkursu, także mamy już jednego Kazacha, a Ilja, oj, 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 dziewiętnasta pozycja. Będzie ciężko, jest dopiero na piątym miejscu wśród oczekujących. Oj, wydaje mi się, że tutaj Ilja tym razem bez awansu do konkursu. Tate Franz, czy kolejny Amerykanin skoczy na miarę swoich możliwości, na miarę swojego potencjału, skacze nieźle. Myślę, że nie będzie problemu z awansem. Tak jest, piąta pozycja, także brawo. Pierwszy z Polaków, Paweł Wąsek, turniej czterech skoczni jak na razie dla niego no taki przeciętny, można by powiedzieć nawet, że nieudana. Teraz, oj, oj, oj. Okej, mało punktów odjętych za wiatr miał, dlatego ląduje na piątym miejscu. Gdyby nie te punkty, to byłby znacznie, znacznie dalej. Miał po prostu słabe warunki, ale Paweł Wąsek jest w konkursie, także kolejny, kolejny jego awans. Oby w pierwszej serii było lepiej niż w części niemieckiej. Marius Lindvik w Oberstdorfie, pamiętamy jak spadł z buli teraz. Oj, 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 oj! Marius Lindvik, cóż za fatalna próba w wykonaniu Norwega. Tak się nie skacze, panie Mariusie. Tomofumi Naito. Sakutaro Kobayashi już skakał, a Tomofumi, ależ skok, piękny, ale mamy upadek. Pierwszy upadek niestety, dwudziesta dziewiąta pozycja, natomiast do konkursu niewykluczona, nie, bo to jest system K O, no niestety, Tomofumi Naito skoczył najdalej, ale niestety z upadkiem. Tomofumiego nie zobaczymy W serii pierwszej, nie zobaczymy go w konkursie. Natomiast czy zobaczymy Jacques'a Mogela? Niektóre z jego prób są naprawdę imponujące, skacze w niektórych próbach daleko. Teraz skok bardzo przyzwoity, miejsce, uwaga, drugie, o proszę! Sandro Hauswirth nadal prowadzi. Czy Junshiro Kobayashi pomści Tomofumiego Naito? Tomofumi upadł, a Junshiro skacze przyzwoicie również. Nie powinno być problemu z kwalifikacją, natomiast to jest trzynasta pozycja. Mogło być lepiej, dużo miał odjęte za wiatr. Stefan Embacher, Austriak, który, który w rzeczywistości przeskakuje rozmiary skoczni i robi rekordy. Proszę zobaczyć, jak pięknie poleciał. Stefan Embacher, sto trzydzieści metrów. Piękny skok, wychodzi na prowadzenie. dwa i dwie dziesiąte punktu przewagi nad y, Sandro Hauswirthem. Pius Paszke, czy Niemiec się zakwalifikuje? Skacze w tym sezonie solidnie, natomiast nic specjalnego, na pewno gorszy sezon niż y, zeszły w jego wykonaniu. Teraz dziesiąta pozycja, mało odjętych punktów za wiatr, ale oczywiście Niemiec jest w konkursie. Valentin Fuber po pierwszym periodzie troszeczkę obniżył swoje loty, swoje notowania Valentin, natomiast skacze nadal na spokojne kwalifikacje. Miejsce piąte, ładne miejsce, ładna pozycja, ładny skok, no i pięknie. Antti Aalto, nie wiem czy nie spóźnił z progu, ale ma wysokość, ma wysokość i uwaga, to jest skok ładny, ale dużo odjętych punktów za wiatr, miejsce dziesiąte. Oczywiście kwalifikacja do konkursu bezproblemowa jest przed swoim kolegą z reprezentacji Niko Kytosaho. Robin Petersen, tutaj możemy już ujrzeć jakiś dłuższy skok, oczywiście dłuższy, no raczej krótszy od Stefana Embachera, bo Stefan Embacher jest ostatnio specjalistą od dalekich takich skoków. Natomiast Robin Petersen skoczył na piąte miejsce, ładnie. Rok Oblak, podobna sytuacja jak z Jacques'em Mogelem. Niektóre z jego prób są naprawdę imponujące, skacze daleko. Teraz skoczył solidnie, przyzwoicie, szósta pozycja. Christopher Eriksen Sundal, czy tutaj ujrzymy długi skok? Na to się zanosi chyba ładny skok. Piękna próba w wykonaniu Sundala, jest to czwarta pozycja. I ten, na którego cały skokowy świat patrzy. Domen Prevc jak na razie nie przekonywał, teraz skoczył przyzwoicie, jest na trzeciej pozycji, ale chyba zabrakło tego warunku pod narty. I Maksymilian Ortner również skacze, nie, w niektórych próbach za rozmiary skoczni, tutaj skoczył pięknie. Maksymilian Ortner jest na drugiej pozycji, dwóch Austriaków przed Sandro Hauswirthem. Naoki Nakamura jak na razie turniej w jego wykonaniu taki sobie bym powiedział, pewnie liczył na coś więcej, ale Naoki skacze oczywiście na awans, jest na dwudziestej pozycji. Artti Aigro, Estończyk, Kaimar Wagul już ma awans, a czy będzie miał ten awans Artti? Na spokojnie, Artti skoczył pięknie, sto dwadzieścia pięć i pół metra, jest na ósmej pozycji. Stefan Kraft również, dla niektórych może się wydawać, że zaskakująco nisko, a teraz Stefan Kraft skacze u siebie, przecież to jest jego skocznia i skoczył pięknie, pierwsza pozycja. Jonas Schuster teraz już przed nami.
W powietrzu dobrze to wszystko wygląda, ale piękny skok Jonasa Schustera, również miejsce wysokie, miejsce drugie, nie wyprzedził Krafta. Felix Hoffmann, czy skoczy w granicach y, normy austriackiej? Teraz piękny skok Felixa Hoffmanna, ależ tam się skoczkowie tutaj rozkręcili. Jan Herl z pięćdziesiątym numerem startowym, również dobrze to wygląda. Jan Herl, ależ pięknie, pierwsza pozycja. Kacper Tomasiak, najmłodszy z reprezentantów Polski, czy również skoczy daleko? Ostatnio był drugi po pierwszej serii. Kacper Tomasiak, ładny skok. No nie będzie może w top trzy. Oj, dopiero ósma pozycja, no tak, no bo tutaj zaczęli skakać daleko Austriacy i Felix Hoffmann się wplątał w to. Natomiast Kacper Tomasiak jest na ósmym, jest na ósmym miejscu, będzie rozstawiony, więc brawo dla Kacpra. Filip Raimund, czy skoczy podobnie jak Felix Hoffmann? Oto jest pytanie, dobrze to wszystko wygląda. Filip Raimund pięknie leci, piękny skok Filipa Raimunda, ale ile odjętych punktów za wiatr. Czwarta pozycja, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, ale piękny to był skok. Gregor Deschwanden również stać Szwajcara na to, aby popisać się świetną próbą, tylko musi mieć jakieś dobre warunki i ma dobre warunki, miał dobre warunki, sześć i sześć, ósma pozycja. Ren Nikaido, Japończyk skacze bardzo, ale to bardzo przyzwoicie i stabilnie przede wszystkim i skacze <laughs> pięknie Ren Nikaido i jest na drugiej pozycji jako drugi zawodnik. Nie, tak, Stefan Embacher jeszcze skoczył sto trzydzieści, ale Stefan Embacher miał bardzo dobre warunki. Ren Nikaido wpada na miejsce drugie, tuż za Janem Herlem. Władimir Zografski ostatnio podium w Gapa w naszym turnieju czterech skoczni, a teraz czy Bułgar sobie poradzi na tej mniejszej skoczni? No gorzej, gorzej skoczył, jest to miejsce dwunaste. Halvor Egner Granerud jest w top dziesięć turnieju czterech skoczni, ale, ale ten skok pozostawiał wiele do życzenia. dwudziesta dziewiąta pozycja dopiero. I Kamil Stoch, Kamil, który wygrał kwalifikacje w Garmisch-Partenkirchen, teraz leci świetnie, bardzo, bardzo daleko poleciał Kamil Stoch. Cóż to była za próba, sto trzydzieści metrów, jest na drugiej pozycji, tuż za Janem Herlem. O ile? O jedną dziesiątą zaledwie. Manuel Fettner również stać go na daleki skok. Zobaczmy, jakie ma warunki. Ma dobre warunki. Wiatr go niesie bardzo daleko, ale dużo odjętych punktów za wiatr. I jest to miejsce pierwsze! Jednak wyprzedził o ile? Uuu, o dziewięć dziesiątych Jana Herla, dwóch Austriaków przed Kamilem Stochem. A swoją próbę oddaje już Piotr Żyła. Piotr Żyła, pamiętamy, prowadził w Oberstdorfie, tutaj skacze przyzwoicie w okolicach rozmiaru skoczni, sto dwadzieścia osiem metrów równo na rozmiarze skoczni, jedenasta pozycja. Timi Zajc jest na szóstym miejscu w turnieju czterech skoczni, nie wiem, czy nie spóźnił lekko z progu, bo leci bardzo nisko nad zeskokiem, natomiast wyłuskał tą odległość, ale siedemnasta pozycja. Na notach, stracił dużo na notach. Maciej Kot, najlepszy z Polaków w turnieju czterech skoczni, zobaczmy, czy Maciej Kot tutaj udowodni, że to nie przypadek, czy nie, że niemiecka część turnieju była, była dobra, no była dobra niemiecka część turnieju, tylko pytanie, czy to nie był przypadek, bo skoczył tym razem ciut słabiej, jest co prawda przed Kacprem Tomasiakiem, jest co prawda przed Pawłem Wąskiem, ale przed nim Kamil Stoch i Piotr Żyła.
Więc zobaczymy, może tutaj się wszystko jeszcze pomieszać w Innsbrucku. Tutaj co prawda jest mniejsza skocznia, bo H S sto dwadzieścia osiem, ale jeszcze po Innsbrucku mamy Bischofshofen, także w turnieju czterech skoczni wszystko jeszcze może się zmienić. Anže Lanišek, sześćdziesiąty drugi numer startowy. Wiatr ponad metr na sekundę pod narty. Anže Lanišek wysoko nad zeskokiem i Anže Lanišek zabrakło tego noszenia chyba w końcówce. piętnasta pozycja. Ryoyu Kobayashi, to nie jest zaskoczenie, że jest wysoko w turnieju czterech skoczni, przecież on ten turniej kiedyś wygrywał z palcem w nosie, a teraz skoczył. Teraz skoczył przeciętnie, dwudziesta pierwsza pozycja. Daniel Tschofenig, drugie miejsce jak na razie po części niemieckiej w turnieju czterech skoczni, ale on wygrał przecież w Gapa, ale proszę zobaczyć, jak pięknie poleciał Daniel Tschofenig, ale dużo odjętych punktów za wiatr. Co prawda tutaj, jeżeli chodzi o noty, no to są bardzo, ale to bardzo małe różnice punktowe. Johann Andre Forfang czy potwierdzi, że to nie jest przypadek, że po części niemieckiej prowadzi w turnieju czterech skoczni? Czy Johann Andre Forfang wytrzyma tą presję? Johann skacze bardzo dobrze, mało odjętych punktów za wiatr i jest na czwartej pozycji. Także tak się kończą kwalifikacje. Manuel Fettner wygrywa, to może być zaskoczenie. Jan Hörl na miejscu drugim, Kamil Stoch, najlepszy z Polaków, na miejscu trzecim. E, jeszcze może jakieś tutaj dużo Austriaków, no ale przecież skaczą u siebie. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. No niesamowicie. W dwunastce jest, uwaga, jest, uwaga, siedmiu Austriaków, także Austriacy przejęli Innsbruck, no ale przecież skaczą u siebie w Innsbrucku, nie ma co się dziwić. Potem, jeżeli chodzi o miejsca Polaków, Piotr Żyła, Maciej Kot na miejscu szesnastym, tutaj Kacper Tomasiak na miejscu osiemnastym i tutaj niżej Paweł Wąsek na miejscu trzydziestym drugim. Czy mamy jakieś zaskoczenia? Czy mamy jakieś zaskoczenia? Zobaczmy, Juri Keseli nie awansował, o proszę bardzo, Ilia Mizernych, Mizernych, który skakał przecież dobrze, przyzwoicie. Tutaj nie ma go w konkursie. Sakutaro Kobayashi, sto dwadzieścia jeden metrów tylko i wyłącznie. Tomofumi Naito, który skoczył daleko, ale niestety z upadkiem klasyfikację zamyka Hyung Chul Choi. Sprawdźmy również, jakie pary wylosowały się. Artti Aigro rozpoczyna z Jasonem Colbym. Jeżeli chodzi o miejsca Polaków, no tak, trzydziesty drugi Paweł Wąsek walczy z Władimirem Zografskim. Może być ciekawa para, chociaż no Władimir jest jest no, no faworytem, no nie ma co ukrywać. Był na podium w Garmisch-Partenkirchen, skoczył lepiej w kwalifikacjach. Paweł Wąsek no skacze w okolicach tego trzydziestego miejsca ciągle. Jedziemy dalej. Kasper Tomasiak z Tate'em Francem, Maciej Kot z Niko Kytosaho e, i Piotr Żyła z Halvorem Egnerem Granerudem. Kamil Stoch najlepszy z naszych trafił, uwaga, na Simona Ammanna, proszę bardzo. Cóż za pojedynek legend, no niesamowite.
Manuel Fettner trafił na Mackenziego Boyd-Klausa. Będzie ciekawie, na pewno. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeżeli Wam się film spodobał, te kwalifikacje Wam się spodobały, to fajnie, jakbyście zostawili łapeczkę w górę pod tym filmem. Oczywiście zasubskrybowali kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zaobserwowali mnie na Twitchu, tam będę streamować, no i możecie wbijać również na moje inne social media, macie wszystko w opisie tego filmu. A ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, widzimy się podczas pierwszej serii, no słyszymy się <laughs> bardziej niż widzimy, słyszymy się podczas pierwszej serii konkursowej. Do usłyszenia, cześć!